Cześć, witają Was wrakowcy i pewnie zapytacie, czemu taka cisza, nic nie jedzie i nie ma relacji z żadnego wyścigu. Dobrze zapytacie, ponieważ tym materiałem rozpoczynamy nową serię, która będzie nazywała się WRAKCENZJA, czyli jak łatwo się domyśleć, będzie to recenzja naszych wraków. WRAKCENZJA będzie polegała na krótkim i treściwym przedstawieniu jednego modelu samochodu, począwszy od stanu w momencie jego zakupu, przeróbek dokonanych przed wyścigiem, zachowania w trakcie wyścigu, no i oczywiście ogólnej oceny po dokonaniu żywota. Na pierwszy ogień pójdzie mój bolid, którym jest ten oto Suzuki Swift z roku dwa tysiące pierwszego z trzycylindrowym silnikiem o pojemności jednego litra i mocy aż czterdziestu kilowatów, więc moc przepotężna. Dlatego też startowałem w klasie seria, a jedyną przeróbką dokonaną było poluzowanie mocowania chłodnicy, co zresztą się przydało, bo przy strzałach, y, z przodu chłodnica, będąc luźno, po prostu nie pękła przy złamaniu poprzecznicy. Ale po kolei. Auto przed przeznaczeniem na wraka było regularnie serwisowane, co nim się zepsuło, było już wymieniane. Dlatego też do wyścigu przystąpiłem z praktycznie w stu procentach sprawnym samochodem. Samochód przejechał trzy imprezy podczas Wrak Race w Kotorydzu. Za pierwszym razem dojechałem do mniej więcej połowy finału, gdzie jedyna awaria, jaka trafiła się podczas pierwszej imprezy, to było złapanie zaledwie czterech kapci i braku kół zapasowych, bo już p-, wszystkie zużyłem. Samochód w połowie finału stanął na felgach w piachu, więc już nie był w stanie jechać. Oczywiście zakup nowych kół, przegląd samochodu, wszystko się zgadza, silnik suchuteńki, zawieszenie całe. Wystartowałem w drugim wyścigu, podczas którego w eliminacjach, e, strzelił pasek klinowy, więc fura się zagotowała na eliminację, ale eliminację przejechała. Jako że przejechała ledwo, ledwo, to nie załapałem się na finał, więc wystartowałem w handicapie, gdzie, gdzie mimo braku chłodzenia fura dojechała do mety. Po oględzinach bolidu okazało się, że mechanicznie samochód nadal jest sprawny, więc kolejny zakup kolejnych kół, montaż nowego paska klinowego, czyli odzysk chłodzenia i ładowania akumulatora, więc czas na start w trzecim wyścigu, również w Kotorydzu. Na mecie eliminacji strzeliła bardzo epicko uszczelka spod głowicy, samochód pokrył się dymem, koniec po samochodzie. Nie upieram się, żeby tą uszczelkę naprawiać, bo nie jestem też mechanikiem. Po prostu już się nie opłaca, samochód swoje przeżył. Zresztą nim uszczelka strzeliła, już tracił moc, e, silnik, więc stwierdziłem, że trzy razy dla tego samochodu to wystarczy. Dlatego Za chwilę idzie na żyletki.
To w finale?
A, Seicento, Cinquecento jedzie, patrz.
Nie, Honda. Honda.
Suzuki.
Nie, Honda widziałem ten tam na przodzie.
Nie, Suzuki, Suzuki jedzie.
Wcale nie. No, nie, Suzuki.
Zakład?
Suzuki.
Więc sumując moją opinię o Suzuki Swift, z racji malutkich gabarytów i świetnego prowadzenia, bo ona trzyma się idealnie po, po linii na torze, polecam do wyżycia się, wybawienia. Natomiast jeżeli liczymy na jakieś nagrody, to raczej nie tym autem, po prostu za słaba moc i no nie, tu się nie ma czym rozpychać, bo jest za lekkie, za małe. Taki sztrucelek do zabawy po prostu. Ale ja się bawiłem świetnie, bo wytrzymała aż trzy wyścigi, podczas gdy obstawiałem, że tak naprawdę ten karton rozerwał mi na pierwszym okrążeniu. Opowiem Wam małą anegdotę. No nie dalej jak wczoraj spotkałem znajomych. Oni nie wiedzą, czym ja się zajmuję po pracy. Ja nie wiedziałem, jaki oni mają samochód. I podjeżdżają do mnie pod dom. Ja patrzę, Honda Civic wiadomej generacji, rocznik dziewięć siedem. Cześć, cześć. Ja oczywiście ślina na ustach, no bo wiadomo, jak my reagujemy na widok cywilnej Hondy jeżdżącej po ulicy. No i tam pytam się, jak ten samochód, jak się sprawuje. Oczywiście już tam pytania, podchody. No i gość mówi, a ostatnio blacharkę zrobiłem, wsadziłem dwa sześćset, dwa
Dwa, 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 sześćset.
Przy okazji, a bo kiedyś jakieś Audi mi wjechało, tam się w tylna lampa coś wykruszyła, coś ten. A to jak robi blacharkę za dwa sześćset, robi blacharkę za dwa sześćset, to mi jeszcze lampę wymieni z tyłu.
Dwa, sześćset.
I słuchajcie, co gość mówi, a ja ciągle się nie, nie przyznaję, co wiem o samochodach Civic i co my z nimi robimy. I koleś mówi, no ten blacharz, mechanik tak mi szukał, długo nie mógł znaleźć, schodziło mu się z tą lampą, samochód stał przez lampę, no w końcu znalazł jakąś pękniętą, już taką jest, że trudno, tam ledwo to pęknięcie widać, ale przynajmniej nie jest wyłamana. Słuchałem go jak kosmitę, a w momencie, kiedy ja przemówiłem, mówiłem, co my robimy z Hondami Civic i że na jednej imprezie takich lamp mieliśmy kilkanaście, kilkadziesiąt, to on w tym momencie ze mną rozmawiał jak z kosmitą. Grunt, że, że się dogadaliśmy i koleś ma od tej pory dożywotnio wręcz części na zapas. Już wie skąd brać, a nie od jakichś mechaników, którzy w życiu o Wrak Race nie słyszeli.
W wypadku.
A, dla, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
To tyle anegdoty i...
Nie no, samochodzik ten jest, jest naprawdę z... Akceptacja jest.
Tylko pieczątka.
Approved. <laughs>
Dobra, nim obejrzycie ostatni manewr tego samochodu, piszcie w komentarzach swoje opinie, czy kontynuować taką serię.
Oczywiście Wy również możecie nagrywać swoje materiały o swoich bolidach, a ja to będę publikował. Wymieniajmy się opiniami o samochodach, bo często bywają one bardzo różne. Na przykład, kiedy ten samochód przeznaczałem na wraka, to mi mówili, e, uważaj, bo we, w Swiftach to się zawiasy wyrywają w, w półtorej minuty. Myślę, trudno, zaryzykuję. A okazało się, że po trzech imprezach, gdzie dostała ponadgodzinne manto, zawieszenie jest najbardziej przetrwałym elementem w tym samochodzie, więc jak widzicie, są różne przypadki. Dlatego wymieniajmy się doświadczeniami, więc czekam na wasze materiały, o ile w ogóle propozycja tej nowej serii, którą jest ten odcinek, pierwszy, Wam przypadnie do gustu. Więc piszcie w komentarzach, co myślicie. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam, zawsze wrakiem i zapraszam Was do obejrzenia ostatniego tchnienia tej Suzuki. Rock and roll.